Cześć, witam Was serdecznie, moi drodzy, z progów gościnnego hotelu Marriott. Jest ze mną Paweł Jóźwiak. Cześć, Paweł.
Witam serdecznie. Niestety Marriott nadal pusty, jeszcze bardziej pusty niż ostatnio, no ale mam nadzieję, że wkrótce to już się zmieni.
Można powiedzieć, puste jak trybuny podczas gal FEN, co?
No niestety, w takich czasach żyjemy. No, mam nadzieję, że to już nie potrwa długo, że późną wiosną już wrócimy do normalności. No, obym miał rację i obym się nie mylił.
No mnie jakieś tam dochodzą głosy, że koniec pandemii jest planowany na kwiecień, więc chyba są to dobre informacje.
Niech już zakończają tą pandemię, bo już chyba wszyscy mają tego serdecznie dosyć.
Paweł, fen 32. I zanim zgłębimy temat, to tak, wchodzę sobie wczoraj na stronę waszą, oryginalną stronę fenowską i widzę, że mamy chyba 4 nazwiska ogłoszone na tej stronie na galę, która ma się odbyć 6 lutego. Co jest grane?
No nic, no kurde, redukcja kosztów, także z 4 zawodnikami zrobimy galę. Nie no, żartuję, tak się nie da. No troszeczkę nam było zawirowań wokół tej gali, bo tak nie do końca z naszym partnerem, Telewizją Polsat, mieliśmy w tym takim wyjątkowym okresie świąteczno-noworocznym, nie do końca udało nam się tam spotkać z górą Polsatu, żeby dograć wszystkie szczegóły. Chodziło bardziej o formę dystrybucji gali, czy otwarta telewizja, czy pay-per-view. No w końcu nam udało się spotkać w zeszłym tygodniu, także już oficjalnie mogę potwierdzić, że gala będzie transmitowana w systemie pay-per-view wraz z cyfrowym Polsatem. No i co, troszeczkę żeśmy to czekaliśmy, mało czasu rzeczywiście, ale akurat zwolnił się termin 20 luty i przekładamy galę o 2 tygodnie później, czyli mamy 2 tygodnie więcej czasu na promocję. Już teraz oczywiście dzisiaj zaczynamy ofensywę medialną i będziemy wszystkie zestawienia ogłaszać. To, że one są dotychczas nieogłoszone, to nie znaczy, że nie są dogadane i zakontraktowane, także karta walki jest już praktycznie gotowa, może chyba brakuje tylko jednego nazwiska i jedziemy z tematem i działamy.
Ogłoszony jest Mateusz Rębecki. Czy jest przeciwnik już dla niego wybrany?
Tak, jest dla niego przeciwnik, atrakcyjny rywal, przygotowuje się już, także myślę, że Mateusz Rębecki da kolejny ciekawy pojedynek w Fenie, który przybliży go do jego marzeń, jakim niewątpliwie jest angaż do najlepszej organizacji na świecie UFC.
A jak daleko w twoim odczuciu Mateusz Rębecki jest na ten moment od tego UFC?
Jest bardzo daleko i bardzo blisko, tak? Wiem, jakie są czasy UFC, teraz ostatnio bardziej zwalnia niż angażuje nowych zawodników, tym bardziej ze środkowej Europy, czy też Europy Wschodniej, także gdyby nie pandemia, pewnie już by tam był, a tak to będzie musiał jeszcze chwilę poczekać.
Jak duży problem jest w dobraniu, w znajdywaniu, kontraktowaniu przeciwników dla Mateusza Rębeckiego? No bo znaleźć kogoś na jego, wydawało się, poziomie, no jest coraz trudniejsze chyba.
No jest to bardzo trudne, szczególnie w tych trudnych czasach, kiedy pandemia, tak naprawdę nie wiemy, jakie restrykcje będą w każdym kolejnym tygodniu. Ciężko sprowadzać gdzieś zawodników z drugiej części świata, dlatego tutaj stawiamy na rywali z państw ościennych, tu też z ludzi nawet zagranicznych, ale mieszkających w Polsce, żeby zminimalizować ryzyko tego, że jakiś rywal nie dojedzie albo zostanie niewpuszczony do Polski ze względów proceduralnych. No na pewno nie jest to proste zadanie, ale myślę, że ten rywal jest ciekawy i że na pewno czeka nas tutaj dobra walka.
Kolejnym z ogłoszonych nazwisk jest Szymon Bajor. Przeciwnik również już jest, bo wiedziałem, że tylko jednego nazwiska tak naprawdę brakuje, więc czy to będzie...
Jest już dla Szymona rywal, bardzo atrakcyjny zawodnik z przeszłością w UFC, bardzo doświadczony, podobne doświadczenie ma dla Szymona, znany już na polskim rynku, walczył dla innych polskich organizacji. Na pewno będzie to atrakcyjne trzyrundowe zestawienie.
No to jestem ciekawy. Obcokrajowiec, rozumiem.
Zgadza się, obcokrajowiec.
Kolejna walka Wojciech Janusz kontra Marcin Łazarz i czy to jest jakiś eliminator do walki o pas?
Tak, jak najbardziej. No Łazarz już raz bił się z marszu o pas, no niestety walka została uznana za no contest, została przerwana bez rozstrzygnięcia. Wojtek Janusz ostatni krok od zwycięstwa do zwycięstwa. Mamy mistrza Marcina Wójcika, no i ten pojedynek ma status eliminatora. Jest to rewanż, tak? 2-3 lata temu, ci zawodnicy 3 lata temu chyba spotkali się, wtedy minimalnie lepszy był Łazarz, aczkolwiek Janusz zrobił bardzo duże postępy od tamtej pory i na pewno zrobi wszystko, żeby wygrać rewanżowy bój, tak? Zawodnicy nie ukrywają tego, nie przepadają za sobą, poza tym jest dodatkowy smaczek, są to derby Pomorza Zachodniego, Białogard kontra Szczecin, także na pewno ten pojedynek będzie miał największy ładunek emocjonalny z całej karty walk.
No i Paweł, to tyle, jeśli chodzi na razie o ogłoszonych zawodników, aczkolwiek gdzieś ptaszki mi śpiewają, że doszło do dwóch bardzo ciekawych kontraktów, zakontraktowań nowych zawodników w Fenie. Oczywiście możesz to potwierdzić bądź zdementować. Mówi się, że Piotr Leda-Walawski dołączy do organizacji FEN. To prawda czy to nieprawda?
Zgadza się, nie będę tutaj ściemniał, kontrakt jest podpisany, także mogę oficjalnie to ogłosić. Piotr Leda-Walawski powraca do Fenu. Od początku oglądając program tylko jeden, widziałem bardzo duży potencjał w tym chłopaku. No, ostatnio rzeczywiście w dwóch walkach mu nie poszło, ale ja widzę w tym chłopaku bardzo duży talent, zarówno sportowy, jak i medialny. Dobrze się sprzedaje. Już od razu po programie chciałem go zakontraktować, ale nie do końca mogliśmy się dogadać. Dobrze, że wyszło tak, że spotkaliśmy się przypadkowo w Łodzi, bo Piotrek jest z Łodzi podczas ostatniego FEN. No i tam żeśmy, że tak powiem, przełamali pierwsze lody i dzięki temu Piotrek zadebiutuje już tutaj na Fenie i naprawdę tutaj sobie dużo obiecuje po tym chłopaku.
Jest możliwy jego występ już na gali FEN 32?
Tak, Piotrek już się teraz bije na FEN 32. Ogólnie kilka jest ciekawych transferów, kilku oprócz Piotra jeszcze kilku bardzo ciekawych i mocnych sportowo zawodników dołącza do Fenu, których oczywiście nie już dzisiaj, ale ogłosimy lada dzień.
Ale jeszcze muszę cię zapytać o jedno nazwisko, bo też mi ptaszki tak ćwierkały ostatnio, że młodszy z braci Oleksiejczuków, Czarek Oleksiejczuk, również może zasilić szeregi FEN.
No, był jeden Oleksiejczuk kiedyś, poszedł z Fenu do UFC, to być może historia zatoczy koło, także. Byłem ostatnio na obozie u Mirosława, także oglądałem Czarka, bardzo ciekawy zawodnik, bardzo fajny chłopak, także wszystko jest na dobrej drodze.
Wyprzedzasz właśnie, Paweł, moje pytania, bo chciałem zapytać teraz, tutaj mam obóz w Bakałarzewie z Mirosławem Oknińskim. No na pewno taki wyjazd rodzi wiele niezapomnianych wspomnień, przygód, śmiechu i wszystkiego. Jak było na obozie z zawodnikami sportów, Akademii Sportu Walki Wilanów?
No, było super, bardzo fajny klimat, super miejscowość Bakałarzewo, jestem pod urokiem tego regionu, tej miejscowości. Kurczę, od początku miałem przygody, bo tak, miałem jechać drugim swoim autem, ale niestety dzień wcześniej wracałem z Gdańska, auto mi się popsuło, tam miałem opony zimowe, w drugim aucie jakoś nie zdążyłem jeszcze zmienić tych opon, także jechałem jeepem na letnich oponach, bo już po prostu nie mogłem wycofać się z tego wyjazdu. <laughs> Temperatura była ponad minus 20 stopni, mega śniegi, a ja na szerokich kapciach letnich w samochodzie terenowym. Także było ciekawie, podróż naprawdę wymagała ode mnie bardzo dużo koncentracji, ale było bardzo fajnie, bardzo dobry klimat. Oglądałem kilku ciekawych zawodników, na pewno kilku z nich dostanie kontrakty w Fenie, po to tam pojechałem. Trener mnie ugościł, dlatego bo z tego miejsca chciałem mu bardzo podziękować za zaproszenie, za gościnę. Miałem przyjemność nawet z Mirkiem pójść na polowanie. Chcieliśmy upolować wspólnie, bo nie wiem, czy wszyscy wiedzą, ale pewnie śledząc social media Mirka, to wiedzą o tym, że on jest zapalonym myśliwym, także Mirek zabrał mnie na polowanie. Chcieliśmy upolować jakiegoś grubego zwierza, ale niestety przy temperaturze minus 20 to zwierzyna chyba się pochowało, bo to są ekstremalne temperatury nawet w tamtych wschodnich regionach i zwierzyna chyba też nie jest przyzwyczajona, bo nawet nie widzieliśmy żadnego zwierzęcia przez kilka godzin, będąc na polowaniu i tropiąc tam ostro te wszystkie dziki. Ale było bardzo fajnie, sympatycznie, pospacerowaliśmy trochę po lesie, poczułem ten klimat i naprawdę jestem pod wrażeniem myślistwa, także Mirek ma fajną pasję i szacun za to dla niego. Zaszczepił mnie troszeczkę.
I nie miałbyś problemu tak ze strzelaniem z ostrej amunicji do zwierząt?
Nie no, słuchajcie, no nie chciałbym strzelać do saren albo do jeleni, bo to chyba dalszy etap, a do jakiegoś dzika, to czemu nie, do jakiegoś dzika bym mógł palnąć.
Jakby trzeba było.
Widziałem właśnie, a propos obozu w Bakałarzewie, widziałem twoje zdjęcie właśnie z polowania, widziałem twoje zdjęcie gdzieś z treningów, ale widziałem też twoje zdjęcie w takiej niebieściutkiej kamizeleczce, to jest najmodniejszy kolor tej zimy podobno. Powiedz mi, czy ta kamizelka została nabyta już po występie Marcina Najmana, czy właśnie jego następstwo tej mody?
Dostałem od mojego stylisty, powiedział, że to najmodniejszy kolor tej jesieni. Jak chcę być tak popularny jak Marcin Najman, to muszę koniecznie ubierać kolory niebieskie.
Wspólne treningi z Marcinem Naruszczką widziałem, Paweł, też ostatnio wrzucałeś fotkę.
Tak, regularnie chodzę do Marcina, raz w tygodniu się poruszać i naprawdę daje mi to dużo satysfakcji. Marcin ma duży dryg do trenowania, bardzo fajnie przekazuje swoją wiedzę i naprawdę jestem bardzo, bardzo zadowolony. Właśnie jest wtorek, dzisiaj też się wybieram do Marcina na trening, jeszcze tam zabieram moich kolegów, takich spoza branży, ale też ich zaszczepiłem właśnie boksem i też są bardzo zadowoleni, chwalą sobie współpracę z Marcinem.
Paweł, jeszcze tak już prawie, że na sam koniec wywiadu widziałem, że nawet organizacja Fight Exclusive Night na swoim głównym profilu wspomniała o zwycięstwie Alessio Di Chirico na UFC. Powiedz, jak to jest miłe dla promotora, kiedy zawodnik, który walczył kilka lat temu na Fenie, pokonał Grzebyka, teraz wygrywając na UFC wspomina o tej twojej organizacji.
To jest bardzo miłe, tym bardziej, że Alessio walczył u nas tylko jeden raz, aczkolwiek staraliśmy się zadbać o niego, wszystko mu zapewnić na jak najwyższym poziomie, jak na możliwości nasze tamtych lat. No, bardzo przyjemnie, miło mi się zrobiło, jak usłyszałem takie pochlebne słowa od Alessio, gdy bije się już do największej organizacji na świecie. Także cieszy mnie coś takiego, tak? Chcemy mieć dobre relacje z naszymi i obecnymi, i byłymi zawodnikami, także na tym to polega, ma być współpraca, wszyscy, żebyśmy się wszyscy nawzajem szanowali i to jest właśnie fajne w tym sporcie.
Bo ogólnie jako promotor masz dobry kontakt z zawodnikami, bo trenujesz z pretendentem do pasa mistrzowskiego w wadze średniej, Marcinem Naruszczką. Tutaj również często wspominacie zawodników, którzy gdzieś w Fenie walczyli. Życzycie im dobrej drogi gdzieś dalej, chociażby przykład Mateusza Rębeckiego teraz. Ułatwia ci to twoją pracę, taki kontakt z zawodnikami?
No słuchajcie, uważam, że tak te relacje powinny wyglądać, tak? Ja nikogo nie faworyzuję, nie wyróżniam, po prostu lubię sport, lubię czasami się poruszać i jak mogę, to czasami wykorzystam każdego zawodnika. Wcześniej udało mi się potrenować, jak stacjonowałem na Mazurach z Adrianem Zielińskim. Teraz, gdy większość czasu jestem w Warszawie, to mam przyjemność potrenować z Marcinem Naruszczką. To jest fajne, to jest budowanie takiej relacji na linii zawodnik promotor i to naprawdę wszystkim wychodzi na dobre. Już się nie znamy tylko od takiej strony oficjalnej, gdzie tylko praca, jakieś tam umowy, wywiady, ale sobie robimy razem treningi, gadamy, trochę plotkujemy, no także to jest miłe, tak? Zawsze relacje międzyludzkie, kiedy są zacieśniane i jakoś tam budowane gdzieś poza pracą, to wszystkim wychodzi moim zdaniem na zdrowie.
Paweł, jakie są plany Fenu na ten rok 2021? Tylko gale pay-per-view, gale z publicznością, jeśli pojawi się taki model, ile gal w tym roku, jak to wygląda?
No, w zeszłym roku udało nam się zorganizować 5 gal, pomimo tej całej pandemii. Teraz plan minimum to jest 5 gal. Jak będzie dobrze szło, to tych gal może będzie 6 albo nawet 7. No zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie w praniu. Dopóki nie będzie publiczności, na pewno tylko gale pay-per-view. Jeśli ta publiczność powróci, na pewno będą też gale w otwartej telewizji, no ale też będziemy rozwijać ten model pay-per-view, to bo model pay-per-view plus duża sprzedaż biletów gwarantuje nam spore zyski, a tylko spore, spore zyski i przychody gwarantują możliwość zatrudniania coraz to lepszych zawodników, coraz to nowych gwiazd, które niewątpliwie w naszej sportowej organizacji są potrzebne.
Co jest bardziej opłacalne dla federacji? Gala bez publiczności w systemie pay-per-view czy duża gala z publiką?
No to wszystko zależy. Tak naprawdę generowanie dużych przychodów jest możliwe tylko w systemie pay-per-view, tak? My tego systemu się uczymy. Wcześniej, kiedy już robiliśmy przez 6 lat gale no, w otwartej telewizji, ale na dużych obiektach, ta sprzedaż nam coraz lepiej szła i to się zaczynało spinać. No teraz bez przychodów z biletów i bez pay-per-view to w żaden sposób by się nie spięło. Także no wiadomo, optymalnym układem jest pełna hala kibiców plus dobra sprzedaż pay-per-view, tak? Ale jak się nie ma tych dwóch możliwości, trzeba się skupiać na razie na pay-per-view, uczyć się tego i tak robić, żeby tych subskrypcji sprzedawać coraz więcej. My na razie w tym temacie raczkujemy, zrobiliśmy dopiero 2 gale, no ale już się tego uczymy, za każdym razem wychodzi nam to coraz lepiej, wiemy, z czym to się je i będziemy to rozwijać, tak? Nasza konkurencja trzaska te gale już od 10 lat i można powiedzieć, że oni zęby na tym zjedli. Wiadomo, że nikt ci swojego know-how nie sprzeda, musi sam to wypracować i sam się tego nauczyć. To my się uczymy, ciężko pracujemy i mam nadzieję, że to przyniesie wkrótce efekty już podczas najbliższej gali.
Paweł, przed pandemią rozmawialiśmy o takich dwóch głównych celach Federacji FEN i to było gala za granicą i system pay-per-view. Pandemia zweryfikowała trochę te plany, aczkolwiek przyspieszyła przejście do systemu pay-per-view, ale przyblokowała zagraniczną galę. Jak wygląda sytuacja z tą zagraniczną galą? Czy to gdzieś w waszych głowach cały czas siedzi ten pomysł jeszcze?
No tak, tylko pandemia troszeczkę to ograniczyła. Mamy już obrany jeden konkretny cel, wiemy, gdzie chcemy zrobić tą galę. Jak wszystko pójdzie dobrze, jak wrócą już normalne obiekty w stuprocentowej publiczności, to chcemy zrobić na jesieni galę za granicą, tak? Mamy już konkretny cel, konkretne państwo. No zobaczymy, czy to się uda. No, obserwujemy sytuację. Na razie liczę na to, że pierwsi kibice powinni powrócić późną wiosną, czyli tak jak my celujemy w jedną z gal w maju, to mam nadzieję, że to już się odbędzie z jakąś publiką. A jeśli chodzi o jesień, to jeśli wszystko będzie dobrze szło, proces szczepień i tak dalej, że to całe szaleństwo się skończy, będzie pełna publika, no to FEN w listopadzie planuje taką wycieczkę zagraniczną. Oby to się udało.
Paweł, na sam koniec pytania naszych wspierających i patronów. I tu mamy pytania dwa od Piotra Zeltinga.
Pierwsze brzmi, czym FEN zaskoczy nas w 2021 roku?
No słuchajcie, no, czym my możemy zaskoczyć? To przyzwyczailiśmy już kibiców do dobrych opraw, do dobrych sportowych walk. No możemy jedynie sami siebie zaskoczyć lepszą sprzedażą, jeszcze lepszą niż dotychczas, a kibiców możemy zaskoczyć jakimiś ciekawymi zestawieniami, ciekawymi nazwiskami, przede wszystkim medialnymi nazwiskami, bo tego tutaj w Fenie brakowało i w to będziemy celować, tak, żeby kibiców zaskakiwać angażami, bo dobrą sportową walką już raczej nikogo nie zaskoczymy, bo tych sportowych walk już było bardzo, bardzo dużo, tak? I z tym nie mamy większego problemu. Jedynym problemem Fenu są wielkie nazwiska, które budują zasięgi, budują rozpoznawalność i tak dalej i nad tymi nazwiskami będziemy pracować.
I ostatnie pytanie, czy będzie pogoda w Ostródzie?
Pogoda dla bogaczy już jest zamówiona i na pewno będzie.
A gala będzie w Ostródzie?
Musi być, tak? Jak może być FEN bez Ostródy? Już powiedziałem, że to jest Ostróda, kocham tamte rejony i my co roku będziemy Ostródę przemieniać w tymczasową stolicę polskiego MMA, w letnią stolicę polskiego MMA, także wszystkie drogi prowadzą do Ostródy. Uwielbiam ten amfiteatr, cały ten anturaż, tą otoczkę, te jeziora i myślę, że każdy, kto był chociaż raz na tej gali, chce tam wracać i że wszystkim się tam bardzo podobało.
Okej, Paweł, dziękuję Ci serdecznie za poświęcony czas na wywiad. Czyli tak jak usłyszeliście, FEN nie 6 lutego, a 20 lutego, także macie trochę więcej czasu, żeby oszczędzić hajsiurę na pay-per-view.
Tak, zbierajcie, zbierajcie, nie wydawajcie na głupoty, oszczędzajcie na FEN, bo naprawdę czeka nas dobra gala, konkretne sportowe zestawienia, naprawdę będzie ogień.
A jak już zostaną te konkretne sportowe zestawienia ogłoszone, to spotkamy się po raz drugi i wtedy szczegółowo dla Was omówimy. Także co, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich serdecznie i życzę wszystkiego najlepszego w nowym 2021 roku. Piąteczka. Dzięki. Dzięki.